Mówi się o mieszkańcach wsi wieśniaki. Jak ty się do tego odniesiesz? Co uważasz o tym określeniu?
Ja uważam, że nie wiem, to, <laughs> że tu należy się szacunek każdemu i no, wieśniaki. <laughs> Co to jest w ogóle za określenie? Mieszkańcy wsi, a nie wieśniaki, no. Także robią, ludzie na wsi robią bardzo ciężką pracę, wykonują. To jest, to jest, to jest niesamowite, jak, jak my się nauczyliśmy, że od, od ziarna do chleba, ile, ile, jaka to droga musi być przebyta. Więc szacunek się należy ludziom na wsiach za tą ciężką pracę, to, bo to nie jest łatwy kawałek chleba, co oni wykonują.
A jak było przed programem? Jakie było twoje nastawienie do wsi? Czy wiedziałeś, że to jest aż tak ciężka i trudna praca?
E, nie miałem zielonego pojęcia. Wiedziałem, że to jest ciężka praca, ale nie, że aż tak. No to okres ten, jak się doi krowy, to co dwanaście godzin, tak? To jest takie cykliczne, ale to trzeba robić codziennie. To jest jak, jak Szymon podobno e, od dziesięciu lat miał chyba jeden dzień urlopu, bo cały czas musi, musi być, musi, musi doglądać swoich zwierząt. Nie, no to jest, to jest niesamowita praca i chapeau bas.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!